Druga część specjału. Zapraszam. Dzisiaj była sprzedaż, więc weszłam. No i spytałam się, gdzie są najtańsze rzeczy. Dzień dobry, gdzie to są najtańsze rzeczy, tak jak tej na promocji? Jakiej promocji? Nie ma żadnej promocji. Promocja była wczoraj. Najtańsze to są za 50 zł. Proszę sobie czegoś poszukać. W razie czego będę do usług. I dopiero teraz sobie zdałam sprawę, że wyprzedaż była wczoraj i chyba mam po prostu pecha. Ale nie sądziłam jeszcze, że to wszystko przez to, że nie byłam na jednej głupiej lekcji. Ekstra. Ała, jeszcze pnęłam. Już wracam do domu. Ale postanowiłam, że może humor mi wpadł. Muszę poprawić, jak zabawię się z przyjaciółkami. Ej, może się gdzieś pojedziemy, no i się pobawimy. Ech, nie teraz, bo będziemy musiały odrobić pracę domową, co nie? Mhm. Pa. Pa. A czekajcie, chociaż dajcie powiedzieć, powiedzcie mi, jaka dzisiaj jest praca domowa. Ech. Słuchaj, nie było ciebie na lekcji, to jest twoja sprawa, sama sobie radź. Było być na lekcji. Wiem, że nie jesteś chora ani nic, więc no pa, sama sobie radź. Pa. Tak najszybciej chciałam kończyć ten dzień i pobiegłam do domu. Jak już byłam w moim pokoju, to trochę pracowałam nad moim animowanym serialem. A też mi wychodziło jakieś same ohydne rzeczy, więc sądziłam, że się położę i zakończę ten dzień. Ale nagle oczywiście nie. Lisiczka, lisiczka, lisiczka! Mysia mi niestety wbiegła do pokoju. Co? Chcę się przespać. To mogę chociaż laptop? Dobrze, ale nic mi nie psuj w animacji ani nic, dobra? Możesz sobie powiedzieć co chcesz, ale daj mi już spać. Okej, dzięki. Lecz nagle... Chodź, pogramy sobie w Brawl Stars. Trrr, trrr, trrr.
No i ten dzień już nie mógł być bardziej pechowy. Tablet mi się rozwalił. O kurde, co robimy? Położymy się i powiem, że to nie sprawka? Nie, szybko idę to powiedzieć mojej siostrze. No weź, będziesz miała przechlapane. Ja tu zostaję. Możesz to powiedzieć, ale ja się położę. Kurde, powiem komukolwiek. Ała. Potknęłam się, no. Fajnie. Pudelka, pudelka! Co, spałam sobie, jest dopiero 10:00, wiesz o tym. Czego znowu? Nie, no nie idę się położyć, będę z tobą rozmawiać. Więc tak, rozbił się tablet mojej siostry, no i nie wiem, co zrobić. Że co? Teraz to masz przerąbane. I mnie tu nie było. Nie da się położyć. Brat mój z tobą porozmawia. Wiesz, że teraz masz przechlapane. Idę zobaczyć, czy da się to naprawić. Ja trochę znam się na komputerach i no, nauczyłem się od taty, bo mnie nauczył trochę naprawiać. Pa! Może jeszcze Hansel to naprawi. Może jeszcze nie będę miała przerąbane. Dobrze, że będzie miała chociaż trochę współczucie, jak moja łapa jest złamana. Au. Dobra. I co? No nie jest tak źle, tylko że chodzi. No chodzi. Miała wielkie szczęście, że się jej nie rozbił. Na szczęście nie rozbił mi się ten laptop. Bo to też laptop przy okazji. Ale no i tak było źle. Ej, lisiczka, obudź się. No co? Chciałam się przespać. Pamiętasz ten koncert, na który miałaś iść, który ma być jutro? Mhm. To on jest jednak dziś. No i <laughs> za godzinę się odbędzie. To z kilometr... To jest 100 kilometrów stąd, muszę już jechać. Dzięki ci chociaż, że mi to powiedziałaś, ale i tak pewnie nie dotrze. No i tak mój koncert ulubionej piosenkarki mógł być już zmarnowany. Ale dostałam jednak szansę. Ej, Plamka, podwiedziesz mi na mój koncert, proszę, bo za godzinkę. Jasne, a na jaki kilometr stąd? Znaczy 100 kilometrów. Dobra, wiem, moja kuzynka też tam jedzie. Chodź.
Jakimś cudem zostałam uratowana. Szybko, czym prędzej wsiadłam. No jakimś cudem mój dzień się odmienił. O nie, jesteśmy w drugim rzędzie. A ja byłam pośrodku, to znaczy, że no sami zobaczcie, że po prostu mnie wybiorą. Zrobiło się tak, że wybrali mnie. Tak. No i to już jest koniec. Byłam po prostu w siódmym niebie i spróbowałam zaśpiewać co tchu, co mogę tylko. No i dałam radę. Było dla mnie to szok, że mnie wybrali. No może dlatego, bo siedziałam po środku, ale jak to? Mój los się odmienił. Teoria jest tylko taka. Dostałam karę za to, ale dostałam też poprawę. Mam nadzieję, że film się spodobał. Na dwie części został podzielony. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i pa! O, jeszcze bym prawie zapomniała. Jak mnie nie